Polska jeden krok od całkowitego lockdownu. Wiemy, gdzie mógłby powstać szpital tymczasowy w Radomiu. APR Radom przygotowuje się do kolejnego starcia w lidze. Przed nami bardzo trudny czas. To słowa premiera Mateusza Morawieckiego, który jak co tydzień zwołał konferencję prasową, by poinformować o kolejnych obostrzeniach. Kolejne restrykcje są potrzebne, by uchronić kraj od całkowitego zamknięcia.
Te środki zapobiegawcze muszą być rozszerzone. Pierwszy z nich to rozszerzenie nauczania zdalnego również na klasy od pierwszej do trzeciej i przedłużenie okresu pracy zdalnej dla uczniów powyżej czwartej klasy do końca listopada. Na dzisiaj podajemy tę datę 29 listopada. Być może będziemy musieli ją przesunąć.
Na wsparcie pracy zdalnej dla nauczycieli rząd zdecydował się na przeznaczenie dodatkowego bonu w wysokości 500 zł na zakup akcesoriów do pracy zdalnej, np. kamerki internetowej.
Teatry, kina, muzea, galerie, wszystkie instytucje, które świadczą usługi kulturalne, będą zamknięte, tymczasowo zamknięte, bo chcemy zmniejszyć ruch społeczny, chcemy zmniejszyć mobilność społeczną. To jest zdaniem wszystkich specjalistów dzisiaj już wiadomo jedyny, najbardziej skuteczny sposób.
Oprócz tego obiekty hotelarskie będą dostępne tylko dla gości odbywających podróże służbowe. Zmiany dotykają również handlu. W mniejszych sklepach do 100 m2 będzie mogła przebywać jedna osoba na 10 m2, a w sklepach powyżej 100 m2 pozostaje jedna osoba na metrów 15.
Sklepy w galeriach handlowych będą zamknięte, z wyjątkiem sklepów spożywczych, aptek, drogerii, sklepów usługowych. Wszystkie zmiany zaczną obowiązywać od soboty, oczywiście w przypadku dzieci od poniedziałku i potrwają co najmniej do 29 listopada.
Premier rządu zapowiada, że wciąż mamy duże rezerwy sprzętu do walki z COVID-19. W ostatnich 2 tygodniach do użytku zostało wydanych ponad 1000 respiratorów, a w pogotowiu są kolejne.
Nie możemy czekać na to, aż tych łóżek będzie wolnych tylko 3%, a respiratorów tylko 2%. Chcemy, żeby ten bufor bezpieczeństwa był większy. Dlatego krok za tą granicą, krok za tą granicą, tylko jeden krok, którą dzisiaj wyznaczamy. Za tym hamulcem bezpieczeństwa, który dzisiaj mocno wciskamy, Krok za tą granicą jest tylko narodowa kwarantanna, czyli całkowity lockdown i całkowite zamknięcie handlu, usług.
Taka sytuacja będzie miała miejsce, gdy liczba osób zarażonych koronawirusem przekroczy 70 przypadków na 100 tysięcy mieszkańców. Wojciech Skurkiewicz, wiceminister obrony narodowej, poinformował ostatnio na swoim profilu na Facebooku, że w Radomiu powstanie szpital tymczasowy w związku z coraz większym zagrożeniem ze strony koronawirusa. Nie wiemy jeszcze oficjalnie, gdzie taka placówka miałaby powstać.
Niedużo o tym wiemy, natomiast my jednoznacznie, ja i dyrekcja szpitala, wskazujemy lokalizację na takie przedsięwzięcie i to jest w tej chwili budowane centrum rehabilitacji. Jesteśmy blisko zakończenia tej inwestycji. To jest idealne miejsce do tego, aby zorganizować taki szpital tymczasowy.
Za lokalizacją przemawia też fakt, że znajduje się ona w pobliżu Radomskiego Szpitala Specjalistycznego, który będzie sprawował pieczę nad nowo powstałą placówką.
Natomiast decyzję w tej sprawie podejmuje Ministerstwo Zdrowia, a Ministerstwo Zdrowia już kolejną dobę, bo my otrzymaliśmy takie zgłoszenie w piątek, że władze polskie są zainteresowane, rząd polski jest zainteresowany lokalizacją takiego szpitala w Radomiu, czyli mamy sobotę, niedzielę, poniedziałek, wtorek, piątą dobę i Ministerstwo Zdrowia jeszcze takiej decyzji nie podjęło i nam jej nie przekazało.
Po tym jak na Stadionie Narodowym w Warszawie powstał szpital tymczasowy, prezes zarządu PKN Orlen Daniel Obajtek zapowiedział, że podobne powstaną również w Płocku i Ostrołęce. Brak zapowiedzi budowy takiej placówki w Radomiu zdziwił wielu mieszkańców. Radomski radny PiS Dariusz Wójcik twierdził w naszym programie, że taka decyzja była od początku.
Proszę porozmawiać z ministrem Wojciechem Skurkiewiczem, który o tym wszystkim wiedział. Tylko że wie pan, najpierw decyzję komunikuje premier, dopiero lokalni politycy. No trudno, żeby premier, zanim podzieli się swoimi jakby propozycjami, premier, minister zdrowia na posiedzeniu Rady Ministrów, to najpierw wyszedł i opowiadał w telewizji. No chyba nie tak się politykę prowadzi i nie tak się kieruje państwem.
Kolejnym pytaniem, które póki co pozostaje bez odpowiedzi, jest to, kto będzie pracował w szpitalu tymczasowym, skoro już teraz służba zdrowia jest na granicy wytrzymałości.
Zawodniczki Akademii Piłki Ręcznej Radom w pocie czoła przygotowują się do kolejnego starcia w pierwszej lidze. W sobotę radomianki zmierzą się na wyjeździe z SMS-em ZPRP Płock, czyli drużyną, która dotychczas zagrała tylko jedno spotkanie. Był to domowy mecz z Koroną Handball Kielce, który zawodniczki z Płocka przegrały 20-32. Z kolei Akademia Piłki Ręcznej Radom w trzech rozegranych dotychczas meczach raz triumfowała i dwukrotnie schodziła z boiska pokonana.
Tutaj należy pamiętać i myślę, że każdy sobie zdaje z tego sprawę, że jesteśmy beniaminkiem i tak naprawdę zdobywamy doświadczenie I te dwa mecze, które przegraliśmy, <clears throat> wynikało z tego, że po prostu dziewczynom zabrakło doświadczenia, mi pewnie też.
Zdaniem sztabu szkoleniowego doświadczenie, które zbiera drużyna oraz lekcje wyciągane z każdego meczu zaprocentują wiosną. Wówczas radomianki mają pokazać pełnię swojego potencjału.
To doświadczenie niejednokrotnie dało sobie znać w tych meczach i myślę, że to jest kluczowe na pewno, ale my się nie poddajemy, będziemy walczyć do końca, będziemy chciały grać szybko i skutecznie. Jeżeli ta skuteczność będzie na wysokim poziomie, no to myślę, że te mecze będą wyglądały całkiem inaczej. Cały czas pracujemy i staramy się poprawić pewne elementy i całkiem nieźle nam to wychodzi. Myślę, że ta druga runda pokaże tak naprawdę, na co nas stać.
Warto zaznaczyć, że niemal cała kadra APR składa się z juniorek, które nierzadko ustępują starszym rywalkom pod względem fizycznym. Fakt ten nie jest jednak żadnym usprawiedliwieniem, bo zdaniem trenera Roli wyeliminowanie prostych błędów i skupienie się na swojej grze może takie różnice zniwelować. Ostatnia bolesna lekcja miała miejsce w miniony czwartek, gdy radomianki uległy Varsovii Warszawa 43-27.
Z czasem, jak poprawimy te nasze takie proste błędy i nie damy rywalkom rzucać łatwych bramek, to to będzie zupełnie wyglądało inaczej.
Szansa na rehabilitację już w najbliższą sobotę. O godzinie 17:30 rozpocznie się wyjazdowe starcie z SMS-em ZPRP Płock. Plan na to spotkanie jest prosty: wygrać i zdobyć komplet punktów.
W każdym meczu staramy się grać o zwycięstwo, czy to jest ten rywal mocniejszy, czy słabszy. Pojedziemy tam oczywiście po 3 punkty. Zobaczymy, jak nam się mecz ułoży. Zobaczymy, w jakiej będziemy dyspozycji i ile zawodniczek tak naprawdę będziemy mogli wykorzystać, bo wiadomo, że mamy taki okres, a nie inny, więc w każdej chwili każda może wypaść. Niemniej jednak my, nieważne w jakim składzie pojedziemy, będziemy starały się walczyć.
Po kilku miesiącach pracy w Radomiu trener Rola nadal podtrzymuje pozytywną opinię o organizacji i warunkach pracy w klubie.
Organizacja w klubie, tak jak wspomniałam na początku, jest na wysokim poziomie i tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Jeżeli chodzi o współpracę z dziewczynami, to jak najbardziej się dogadujemy i myślę, że tutaj możemy korzystać od siebie nawzajem. Nie mam problemów z nawiązaniem kontaktu. Myślę, że dziewczyny też są w jakiś sposób już się do mnie przyzwyczaiły. Także wszystko idzie w dobrym kierunku. Miejmy nadzieję, że będzie coraz lepiej.
Warto dodać, że po czterech kolejkach pierwszej ligi grupy C na trzecim miejscu w klasyfikacji strzelczyń plasuje się Małgorzata Michalska, która zdobyła dotychczas 23 bramki.
Fight Sports. Mistrzowski sklep sportowy nie tylko dla mistrzów.
Leclerc.
Przystąp do programu Bonus E.Leclerc i kupuj taniej z kartą Bonus E.Leclerc. Masło polskie 82%, 200 gram, 3,59. Tylko z kartą Bonus E.Leclerc. Pręga wołowa 1 kg, 16,99. Tylko z kartą Bonus E.Leclerc. Makaron Lubella jedno opakowanie 2,49. Tylko z kartą Bonus E.Leclerc. W listopadzie szalenie tanio z Twoją kartą Bonus E.Leclerc. Zrób zakupy za 50 zł od 3 do 14 listopada i zyskaj aż 50 zł na kartę bonus.
Leclerc.
Wkręć się w kranówkę. Pij zdrową wodę prosto z kranu. Wodociągi miejskie w Radomiu.
Jutro niestety nie będzie tyle słońca nad Radomiem co dzisiaj. Synoptycy przewidują większe zachmurzenie, ale bez opadów deszczu. Temperatura w Radomiu osiągnie 9 stopni. Ciśnienie nadal wysokie, ale będzie powoli spadać. Barometry pokażą 1033 hektopaskale, biometr będzie korzystny. W sobotę sporo słońca i na niebie jedynie pojedyncze chmury. Będzie ciepło i bezwietrznie. Termometry w Radomiu pokażą maksymalnie 14 stopni. Ciśnienie atmosferyczne wyniesie 1031 hektopaskali. Biometr dalej korzystny. Niedziela praktycznie odwzorowuje sobotę. Niebo zapowiada się bezchmurnie. Temperatura w Radomiu osiągnie 14 stopni Celsjusza. W południe ciśnienie wyniesie 1027 hektopaskali, co oznacza, że cały czas powoli spada. Biometr po raz kolejny będzie korzystny.